Siemanko panie i panowie, i dzisiaj gramy chyba najbardziej irytującym toplanerem. Dzisiaj będziemy grali Trundlem, czyli postacią, która polega na tym, że po prostu wbiegacie w oponenta, a później po prostu puszujecie towery i gracie jak psychopaci. Trundle to jest chyba jedna z najmocniejszych postaci na pierwszym poziomie na topie, jak nie najmocniejsza, więc po prostu zawsze chcecie starać się dojeżdżać waszych przeciwników. Dlatego zwarduję sobie na pierwszym poziomie, żeby właśnie móc grać jak ten psychopata. Tak naprawdę na tym Trundlu można grać wszystko. Można grać i Flash Ghost, tak jak ja gram, można grać Flash Ignite, można grać Ghost TP, oczywiście Flash TP. Tak naprawdę ludzie grają ze wszystkim, ale tutaj będę miał taki plan, że po prostu wychodzić mu przed miniony i starać się grać tak, żeby on nie za bardzo mógł tutaj grać pod miniony. To, co za chwilę mogę za chwilę nawet zrobić, to odpalić Ghosta. Nawet nie po to, żeby go zabić, bo to się nie wydarzy, ale właśnie po to, żeby spalić mu całe hapeki. I teraz na tej drugiej fali może już będzie potencjał, żeby go zdajwować. Dlatego widzicie, że już tutaj puszuję na pałę. I no i widzicie, że po prostu biegniecie przed siebie. Czy ja tutaj będę chciał próbować go dajwować. 300 HP, auto, atak Q i później jeszcze z dwa autosy będę musiał dać. No kurczę, to co? Ryzyk fizyk dla widza? Oczywiście nie muszę tego robić, ale byłoby śmiesznie, jakby to wyszło. No i co, zdejmowałem sobie ziomka na drugim poziomie i jeszcze biorę plate'a, także biorę tego plejcika i będę tutaj recallował, tego wave'a oczywiście nie bierzemy. No i zobaczcie, rozbijają mu się dwie fale pod towerem, jeszcze tutaj trzecia przychodzi, a jak wrócę na linię, to zgarnę sobie całą falę, no bo będzie mniej więcej pod moim towerem. I co, niedawno był jakiś tam one trick Trundla, który grał właśnie na poziomie Challengera, chyba nick miał Kangaroo, coś takiego i on też streamował, więc może część z was go kojarzy. Już jakiś czas go nie widziałem, więc nie wiem, czy Trundle na topie jest dobry. Zazwyczaj jak nie ma żadnego gracza Trundla w Challengerze, to champion najczęściej nie jest dobry na danej linii. Ale widziałem też, że niektórzy bardzo często nawet zaczynają z Longswordem tylko po to, żeby zraszować Tiamat, dlatego że tym Trundlem często gracie tak, że nawet biegacie między towerami już nawet od pierwszego poziomu i staracie się po prostu... O, czekajcie. Ładny pilar. Ty, nawet go chyba tutaj zabijemy, co? Chyba tutaj Volibear jest, jak ten ziomek tak flashuje. Ty, tepek tutaj leci. Jakby mi tutaj pomógł, to ja mogę zabić. Jeżeli zdążę dobiec. No dobra, drugi frag, tylko że mamy plecy, biegnie tutaj Action, poszedł tepek. Generalnie jak tepujecie jako solo laner albo nawet bot laner do takich sytuacji przed 10 minutą, to najczęściej nie jest to najlepsze, dlatego że na początku gry ten tepek, zanim dolecicie przez całą mapę, to zajmuje 7-8 sekund. Dla tych, co grali kiedyś, to tepek zawsze kiedyś trwał 3 sekundy, teraz to zależy, jak daleko tepujecie i dodatkowo przed 10 minutą tepeki trwają dłużej, no to niezła tutaj farma, więc najczęściej w takich sytuacjach jako solo linię nie tepujcie, tak jak właśnie ten Action, no bo bardzo mała szansa, że zdążycie. Wiadomo, że będą takie sytuacje, gdzie zdążycie i takie coś może być ok, ale raczej mała na to szansa. Ale co, mamy double buffa, ja teraz tutaj pewnie spuszuję, może zagram pod plate'a i później zrecalluję, ewentualnie sproksuję jeszcze jedną falę, no bo właśnie będę chciał recallować pod Tiamat. W teorii mógłbym tutaj nie grać pod Tiamat i po prostu, nie wiem, freezować linię albo coś i robić w ten sposób większą przewagę w minionach, tak jak zawsze to robię na odcinkach, z tym, że gramy takim czempionem, że po prostu lepiej chyba po prostu grać pod plate'y, grać właśnie pod Demolisha, tak jak teraz.
I starać się łapać falę głęboko. Tym, że kolejna fala jest trochę ryzykowna, dlatego że wstają górne kampy Volibearowi, więc nie wiem, czy to, co robię tutaj, jest najmądrzejsze, najwyżej oddam double buffa, ale no co, no ryzyk fizyk. No i co, mamy falę i idziemy za Wikę do bazy, Kayle sobie tutaj farmi. No bo tak jak mówię, mógłbym tutaj spuszować falę, mógłbym wyciągnąć tę falę mniej więcej tutaj do połowy i robić przewagę w minionach. Pewnie i tak prędzej czy później to zrobię, ale póki co no mam plate'y za darmo, więc czemu by ich nie brać. Kupię może pinka, pewnie się przyda. I zobaczcie, że zawsze jak zgarniecie falę tak głęboko, no to wracacie na linię, no i w tym przypadku straciłem jednego miniona. Zazwyczaj właśnie nie tracicie jakoś dużo, no nie chyba, że nie wiem, gracie na jakąś Irelię, co to od razu zone-shotuje falę. Lilia tutaj czegoś szuka, ale to nie jest zbyt użyteczne. No i teraz tak naprawdę mam dwie opcje, albo mogę właśnie tutaj przytrzymać te miniony, o, strollowałem, ale dobra, zdążę po tego creepa. Teraz o wiele ciężej freezować i stop pushować, dlatego że już kupiłem Tiamat, ale póki co mogę to zrobić raz, może on tutaj straci część tej fali kanonowej. Jak ta Kayle przyjdzie, to może spróbuję ją dojechać z Ghostem, żeby chociaż ją jakoś obić i może spróbować znaleźć tutaj jakiegoś dive'a na kolejnej fali. A jak się nie uda, no to tak jak wcześniej będę grał po prostu pod plate'y. Ale tak jak mówię, jeżeli się nie mylę, Kayle chyba flashowała w ostatniej walce, żeby przeżyć, więc jeżeli by się tutaj pokazała, to mogę nawet próbować odpalić Ghosta, a jak nie zdąży tutaj przybiec, albo nie będzie podchodziła tak jak teraz, no to po prostu to dopuszuję. Ty, ale ona tutaj podejrzanie stoi. No dobra, ryzykujemy dive'a? 600 HP. Kurczę, nie wiem, czy to jest najmądrzejszy pomysł. Chyba nie, co? Użyła potiona, no dobra, 800 HP nie będziemy dive'ować. Jeżeli bym ją jeszcze trochę bardziej tutaj obił, to czemu nie? No ale tak się nie wydarzyło, więc tutaj gramy w taki sposób. One-shotujemy tę falę, widzicie, że no szybko, szybko to idzie. Kampów chyba tutaj żadnych nie będziemy grać. Też widzę Volibeara, więc może za chwilę przejdę się tam na jakieś raptory. Ale sfarmię sobie tutaj jeszcze kolejną falę i może spróbuję zromować do mida, albo po prostu zrecalluję. Wiecie, no z jednej strony to nie jest najlepsze, bo daje czas Kayle, żeby sobie skalować za darmo, ale z drugiej strony mogę robić tutaj tyle presji na mapie, grając w taki sposób, że bardzo możliwe, że Kayle nawet nie zdąży wyskalować. Fajnie jakby właśnie Garen tutaj spuszował. No i widzicie, że Trundle tutaj z wielką pałą w łapie może przybiec po prostu na tego mida, więc od razu tutaj pinguję i stawiam taki pillar, przez który ten action za dużo nie może zrobić. Chyba nawet nie musiałem erkować. Ale co, zobaczcie, że fala jest dopiero tutaj, więc bardzo możliwe, że zrekoluje i w ogóle zdąży przybiec <laughs> na topa. A jak tutaj z nami idzie, może nie zatrzyma mi recalla? Dobra, jest git. Oczywiście jeżeli chodzi o przedmioty, to raszujemy Hydrę jak najszybciej, żeby się leczyć jeszcze więcej. To, co jest fajne w tym Trundlu, to to, że jak gracie na takie czempiony AD, które bazują właśnie na autoatakach, to zobaczcie, jak działa to Q. Nie dość, że jak użyjecie Q na tym właśnie siódmym poziomie, to daje wam to 35 AD, to jeszcze zmniejsza przeciwnikom 17 AD. Zrobicie sobie jakby przewagę 50 AD mniej więcej, więc to tak jakbyście wychodzili, nie wiem, z ponad 1500 golda do przodu. A jeszcze nie mam dziewiątego poziomu, na dziewiątym poziomie to wiadomo, że zmniejszam trochę więcej. Oni bardzo możliwe, że robią Void Graby, więc tutaj będę musiał trochę uważać. Natomiast mam Flasha i mam Ghosta, więc bardzo chętnie tutaj spróbuję zbejtować pod drużynę.
No dobra. On tutaj nie troluje? Znaczy on tutaj nie troluje? Idzie tutaj Kayle, więc trochę będę musiał uważać. Po prostu będę grał powoli, będę bił tego, co jest przede mną. Fajnie, fajnie jakby tutaj nikt nie padł losowo, bo... Dobra, oni się grupują w pięciu, to równie dobrze możemy tutaj wychillować i zgarniamy milion rzeczy na bocie. A jak zgarniemy tutaj 3 Void Graby, no to oczywiście idealna sytuacja, no bo zgarniamy wszystko i oni jeszcze tracą milion na bocie. Zdążę tutaj pilar? Dobra, zdążę pilar i wracam tutaj. Może Garen to zdąży? Dobra, niestety nie zdążył. Tutaj tam nie zabili tej Kayle? Może flashowała? No dobra, panowie, ja bym chciał po prostu spuszować topa i może spróbować zdejmować tę Kayle. Bo tam na midzie nie chce mi się biegać za Vel'Kozem, a tutaj bardzo możliwe, że będę miał jakiegoś free killa. Mam pilar za 5 sekund, jakaś asystka z pilara? Bam. Dobra, kolejny tutaj biegnie. Ale co, nic więcej się tutaj nie wydarzy, jest całkiem dużo zadyma, więc podbiegam tutaj na topa, spuszuję tutaj na szybko, jeszcze pewnie zgarnę plate'a po drodze i będę szedł do bazy, no bo co by tutaj robić więcej. Mam te Void Graby, więc nawet mógłbym tutaj zgarnąć cały tower od razu w 10 minucie. Czy mi się to opłaca? Zazwyczaj nie za bardzo opłaca się zgarnąć tak wcześnie tower, ale spróbuję to zrobić i zobaczymy, czy to będzie dobre. Będę starał się grać tak trochę jak na tym odcinku z Tryndą, że wiecie, biorę wcześniej tower i później staram się biegać po kampach i kraść wszystko, co jest na mapie. Póki co tutaj spuszuję jeszcze głęboko te fale, trochę ryzykowne, bo Volibear tam się gdzieś pokazywał, ale no co, mam flasha, więc myślę, że tutaj na spokojnie bym uciekł. Kayle mnie tutaj goni, więc Volibear faktycznie tutaj będzie mnie szukał, ale póki co to każdy się tak nadziewa na mnie, jeżeli mogę to tak nazwać, bo po prostu przeciwnicy we mnie wbiegają. Ja nawet niekoniecznie robię jakieś wybitne rzeczy, ale widzicie, że przeciwnicy po prostu we mnie wbiegają. A co ciekawe, ta gra jest na Masterze 200 LP. Ale dobra, kupuję tak. Może Swiftnessy bym kupił w tej grze, żeby faktycznie szybciej biegać i kupię też Phage'a. Zmienię trinket na czerwony i będę starał się właśnie grać głęboko w dżungli. Ale Trundle to chyba najbardziej chora postać, albo jedna z najbardziej chorych, jeżeli chodzi o właśnie te bazowe statystyki, które dostaję ze swoich spelli. Dlatego, że wymaksowane W daje wam 90% attack speeda na 8 sekund i jeszcze inne staty. W daje wam właśnie 40 AD i zmniejsza 20, więc jeżeli bijecie się właśnie z jakąkolwiek AD postacią, tak jak wcześniej mówiłem, i możecie do niej podejść na autoataki, to nawet będąc do tyłu bardzo mocno wygrywacie. O, postawił tutaj Warda, ale tutaj Fred Flintstone od razu niszczy tego Warda i postaram się puszować, tylko muszę uważać, dlatego że mam Hydrę, więc jednocześnie nie dość, że będę bił miniony, to jeszcze jego i będę dostawał agro. Ale co, łapię tutaj te fale, za chwilę golemy wstają i pewnie będę chciał tutaj grać golemy. Przydałby się jakiś blue buffik, żeby mu ciągle spamować W, ale w sumie tak teraz patrzę, to te spele jakoś dużo nie kosztują, to W kosztuje 40 many, ja myślałem, że więcej, więc paradoksalnie to mogę to używać praktycznie na każdej fali i nie muszę jakoś często recallować, więc tutaj nie ma na co narzekać. Więc wracam tutaj na topa i to, co tutaj zrobię, to Widzicie, że po prostu podchodzę pod tower i gram jak psychopata. Walimy tutaj w tę wieżę i zgarniamy ponad połowę wieży na jednej fali. A co ciekawe, jest 12 minuta. Co może jeszcze tutaj zgarniemy falę między towerami i na tej fali już podejdziemy, żeby dobić ten tower, a w razie czego to odpalę Ghosta i po prostu zacznę uciekać. Jeżeli tutaj Kayle by chciała bronić ten tower, to oczywiście ją zabiję po tym, jak zgarnę tę wieżę, ale tutaj nie ma jakiegoś większego problemu z <laughs> wzięciem tej wieży i Kayle po prostu ucieka. No i w międzyczasie to o... Co to jest za imprezka? Może ja bym się tutaj chciał bić? No dobra, jest tutaj Vel'Koz, to nie będę chciał się bić. Muszę tu odflashować? Chyba muszę. Jakby nie było Vel'Koza, to już chciałem się bić, dlatego czekałem tutaj z używaniem rzeczy. No, niestety trafił Pyke tego hooka, <laughs> ale bardzo dużo musieli tutaj mnie pogonić. Szkoda, że Pyke trafił z tej erki, bo jakby nie trafił z tej erki, to oczywiście nie dali rady, by mnie dogonić. No ale potem jak trafił, to też fajnie mnie wyczekał i później już ciężko było zdodżować, jak stałem przy ściance. Ale co, smoka wzięliśmy, wzięliśmy kampy, zabijamy jeszcze tam, wzięliśmy tower, więc to, co tutaj zrobię, to chyba i tak znowu wyjdę w topa. Niby tutaj towerów nie ma, z tym, że będzie wstawał za minutę Herald, więc bardzo chętnie bym o niego zagrał. Może po drodze tutaj zgarnę jeszcze midwave'a, bo Ziggs tutaj padł. Tak widzę, że ten Vel'Koz będzie największym zagrożeniem i mój champion nie jest zbyt wybitny właśnie w takie postacie typu, nie wiem, Vel'Koz, Ziggs. Wiadomo, że jak do nich dobiegnę, to też za dużo nie mogą zrobić, ale właśnie przez to, że jesteście nie za bardzo mobilni, a w Lidze Legend jest teraz bardzo dużo mobilności, to właśnie grając takim Trundlem często nie możecie robić za wiele więcej niż właśnie granie przez tę boczną aleję i szukanie jakichś mniejszych walk, a nie teamfightów. Choć wiadomo, że zależy, na co gracie. Ale dobra, spuszuję tutaj głęboko i zejdę pewnie do mida, żeby spróbować otworzyć ten tower. Jak gracie na jakiś kontrol magów typu, nie wiem, Orianna albo właśnie na postacie typu Vel'Koz, Ziggs, to bardzo ważne jest otworzenie tej pierwszej wieży na midzie, dlatego że jak otworzycie tę pierwszą wieżę na midzie, to o wiele prościej się gra. No bo dlatego, że właśnie taki Vel'Koz tutaj stoi na środku tego mida i nie za dużo da się zrobić, bo on po prostu one-shotuje falę i ciężko progresować mapę, a jak się już otworzy ten tower, no to ta linia jakby, gdzie można grać, głębiej się powiększa. Może bym tutaj zrecallował po Trinity i później wybiegł od razu w Heralda. Widzę, że Garen biegnie na bota, ale po co? Jak ta Kayle freezuje? Możemy po prostu zgrupować się na Heralda, później użyć Heralda na midzie i wziąć dwa towery. No ale dobra, niech sobie Garen biegnie tam maraton w bota i sfarmi trzy creepy, kto co lubi. Dobra, ja się tutaj zgrupuję. Nie mam teraz flasha, więc muszę trochę uważać, a... Kurczę, akurat chciałem użyć tak pillar, żeby zatrzymać E temu Pyke'owi, ale był jeszcze na RC Rakana, więc niestety nie mogło się to wydarzyć, ale chyba tutaj po prostu zaczynam tego Heralda, a jak oni do mnie przyjdą, to wydaje mi się, że po prostu jestem zadowolony. No dobra, no jak tutaj podchodzą, no to też jestem zadowolony. Fajnie, jakbyśmy tutaj dobiegli. Czy ja chcę go erkować? Chyba zerkuję, bo jak go zabijemy, to mamy Heralda za darmo, a póki co i tak nie mam po co używać tej erki. Dobra, tam zabiją jeszcze chyba tego Pyke'a, Vel'Koz flashuje, a ja biegnę z powrotem do topa i pewnie jeszcze weźmiemy Heralda. A ta Kayle nie wiem, co to robi. Chyba będzie walczyła, żeby odpuszowywać bota. No dobra, nie wiem, czy Garen tam i tak nie weźmie tego towera. A co, spuszuję głęboko i zejdę do mida, jeżeli tutaj chciałby ktoś bronić. Jeżeli nikt nie chce bronić, to no to jestem zadowolony, bo otwieramy właśnie ten mid tower, o którym mówiłem. No i mogę tutaj jeszcze spróbować podejść, walnąć kilka autosów w ten tower.
Jeżeli się okaże, że nikt tutaj nie przyjdzie, to cały tower walimy tutaj mu pillar. Niestety jak walicie pillar, to dostajecie wtedy agro od towera, ale bierzemy wszystko na mapie i myślę, że jestem przydatny póki co. Jeżeli bym chciał, to teraz nawet nie musiałbym budować więcej AD, tylko mógłbym iść w przedmioty typu, nie wiem, Dead Man's Plate, Spirit Visage i nigdy by mnie nie zabili. Ale odcinek jest o czempionie dla psychopatów i o split pushowaniu, więc tutaj nie mogę kupić nic innego jak Hullbreakera. Minuta do smoka, więc tutaj wychodzę w topa i spuszuję topa i później zejdę na smoka i się zgrupuję. Jak już nie ma nic na mapie do wzięcia, to właśnie chcecie się grupować na obiektywy, no bo co innego będziecie robić. Teraz nie za bardzo się opłaca brać inhiba, dlatego że będą sobie farmili za darmo, a gry raczej i tak nie skończycie, jeżeli nie strolują. Ostatnio dostaję bardzo dużo komentarzy od was, że odpalacie sobie odcinki do spania i nigdy nie wiem, czy to traktować jako komplement, bo z jednej strony fajnie, że jestem takim, nie wiem, comfort zone'em, jeżeli można tak nazwać dla dużej części z was, ale z drugiej strony może to paradoksalnie oznaczy, że jestem nudny, kurczę. Może muszę krzyczeć do monitora i być tiktokową głową. O, tutaj może być problem. O, niezłe Q. Chciał mnie spowolnić chyba, albo nie wiem, nie przytrzymał Q. Ten Vel'Koz ma całkiem niezłe przedmioty, więc muszę trochę na niego uważać, bo ma Rabadona i Blackfire Torcha. Ty, co tam się dzieje na bocie? No dobra, biegnę tam. Używam niebieski trinket i podbiegam. Jakbym zamknął przejście tutaj Vel'Kozowi, no dobra, nie udało się. No dobra, trochę się udało. I kusi, żeby tutaj flashnąć. O, nie muszę flashować teraz. Dzięki, Pyke. Trochę łatwiej było mi przejść przez ścianę. No dobra, mówiłem, że niezbyt opłaca się brać inhiby, ale jak tak się dzieje, to czemu nie? Dobra, bomba. Dużo ich gryzę z tego Q. No i teraz patrzcie, ile się leczy na wave'ie. Klikacie po prostu tutaj autoataki. No i wiadomo, że Lee Sin to nie jest, który by się uleczył dwa razy więcej, ale też jest to dobry wynik. Oho, Kayle tutaj złapała dwa fragi, dwa shutdowny, więc gry chyba tutaj nie skończymy. Pewnie weźmiemy tutaj mid tower, no i co? No i później pójdziemy na smoka i co dalej? No i pewnie będziemy czekali na Nashora po drodze, jeszcze weźmiemy Atakana. Nie wiem, czy będziemy próbowali kończyć tę grę przed Nashorem, może faktycznie nawet tutaj nie opłaca się brać tego inhiba. Teraz w sumie nawet nie wiem, czy opłaca mi się kończyć tego Hullbreakera, patrząc na to, jak ta gra wygląda, bo raczej za dużo mija ten Hullbreaker, bo przeciwnicy i tak będą musieli stać w bazie i się bronić w pięciu. Jest bardzo możliwe, że zmienię to na jakiegoś Shojina albo po prostu Steraka. Ja tutaj mogę ukraść Blue Buffka, pobiegnę po prostu do Volibeara i spróbuję go może tutaj zabić. Kurczę, nie najlepszy pilar. Zobaczymy, czy uda się uciec. Kusi, żeby tutaj nawet w nich odwrócić. Biegnie do mnie Rakan. No dobra, ja tutaj żyję. I co? Idę chyba nasze raptory tutaj zrobić i może red buffa jeszcze ukradnę, bo czemu nie? Gramy tutaj jak złodziej trochę, kradniemy wszystko. No jak się jest tak sfidowanym, to wiadomo, że fajnie się gra, bo macie milion movement speeda i wszystkich zabijacie na trzy autosy, ale jak nie jesteście do przodu, to musicie mi uwierzyć, że o wiele ciężej grać tym czempionem jak Jak zanim dobiegniecie do ludzi, to was zabijają. Ja, jakbym kupił Experimental Hexplate'a, raczej bezużyteczny item, ale śmieszny by ja wyglądał. No dobra, nie będę kombinował, kupię po prostu Shojina. Idę się teraz zgrupować na Atakana. O, a w niedzielę jest finał Mistrzostw Świata w LoLu, więc dawajcie znać, kto waszym zdaniem wygra. Ja oczywiście będę kibicował Fakerowi, no bo komu innemu, ale ciekawy finał się trafił. Dwie takie nieoczywiste drużyny, znaczy jeżeli chodzi o T1, no to wiadomo, że wygrali Worldsy 2 lata z rzędu, z tym, że nie byli w formie w ogóle, ale jak już pokonali AL w ćwierćfinałach, no to wiedziałem, że finał już na pewno będzie i że prawdopodobnie wygrają. Ale widzicie, że ja tutaj w miarę szybko robię tego Atakana, mamy dwa atak speeda, walimy tutaj autosy. No i co, zobaczymy, czy się uda skończyć przed Nashorem, czy będziemy tutaj musieli czekać na Nashora. Mają w miarę dobre czempiony do odpuszowywania, bo mają Vel'Koza i Kayle na Rabadonie, więc w miarę dobrze mogą to odpuszowywać. Jeżeli by się okazało, że faktycznie ta gra się jakoś przedłuży i oni wyskalują, no to może być ciężko skończyć tę grę naszymi czempionami. Ale jak weźmiemy Nashora, to myślę, że już na spokojnie. Postaram się tutaj po prostu podbiec i rzucić pilar za Vel'Kozem, żeby nie za bardzo mógł grać. No i dobra, no i tutaj faktycznie chyba gra się skończy, no <laughs> za dużo nie mógł zrobić. Vel'Koz napisał team? <laughs> Biedny Vel'Koz. Ale rzucam tutaj kolejny pilar, podbiegnę może tutaj naokoło, żeby tutaj wejść przeciwnikom do głowy i żeby ich zamknąć. Rzucę tutaj kilka autosów, pokręcę się w kółko i... Ty, coś tam dzieje. Ja myślałem, że my tu grę kończymy. A tutaj action się kręci, moja drużyna padła. Nie wiem, kto nas zabił. O, zabiliśmy. No dobra, no to może skończymy, bo action tutaj się kręci jak jakiś hula hop. Ja się jeszcze uleczę na tej fali. I co, skończymy? Mógłbym w sumie przedłużyć tę grę, żeby był dłuższy odcinek, ale skończymy. No i co, ciekawa gra, plus 20 punktów na tym koncie i obrażeń 15 koła. No za dużo nie robiłem w ludzi, bo za dużo też się nie biłem po pierwszych minutach. Ale zobaczmy obrażenia w towery. 12 koła, no Ziggs ma podobnie, no bo Ziggs to jednak Ziggs, który rzuci W w towery i towera nie ma, ale 12 koła w towery, no dobry wynik na pewno. Ale co, ja wam dziękuję za oglądanie, nie wiem, czy tutaj jest jeszcze jakaś gra, ale jak nie ma, to napiszcie jakiś komentarz i powiedzcie, co tam u was.